Yeah, widzę ja parę tych par, które kurwa naprawdę nic tutaj nie znaczą. Niby te słowa szczęśliwe, a mimika twarzy to mija się z prawdą. A jak to do czego, to spierdalają, bo szczerze wiedzą, że nie warto. Nie mogę nagrywać smutów, ale wtedy to mijałbym się z pasją. Widzę ja parę tych par, które kurwa naprawdę nic tutaj nie znaczą. Niby te słowa szczęśliwe, a mimika twarzy to mija się z prawdą. A jak to do czego, to spierdalają, bo szczerze wiedzą, że nie warto. Nie mogę nagrywać smutów, ale wtedy to mijałbym się z pasją. Widzę ja parę tych par, które kurwa naprawdę nic tutaj nie znaczą. Niby te słowa szczęśliwe, a mimika twarzy to mija się z prawdą. A jak to do czego, to spierdalają, bo szczerze wiedzą, że nie warto. Nie mogę nagrywać smutów, ale wtedy to mijałbym się z pasją. Ludzie to mają te oczy na love, ja mam oczy zamknięte na banknot. Zwykle gadają głupoty, dlatego nie słucham, bo wiem, że nie warto. Serce wybucha jak trotyl, a szczęście na zębach to życiową maską. Mają tu powoli dosyć, dlatego nie friends z nową kartą. Dlatego piszę ten tekst, codziennie to moją pasją. I chyba już dobrze wiesz, dlaczego w nocy ja nie mogę zasnąć. Ruchy ulicy ukaje ten dźwięk, to mój nowy fason. Codziennie zbijane pięć, witam się chętnie z moją bandą. Yeah. Widzę ja parę tych par, które kurwa naprawdę nic tutaj nie znaczą. Niby te słowa szczęśliwe, a mimika twarzy to mija się z prawdą. A jak to do czego, to spierdalają, bo szczerze wiedzą, że nie warto. Nie mogę nagrywać smutów, ale wtedy to mijałbym się z pasją. Widzę ja parę tych par, które kurwa naprawdę nic tutaj nie znaczą. Niby te słowa szczęśliwe, a mimika twarzy to mija się z prawdą. A jak to do czego, to spierdalają, bo szczerze wiedzą, że nie warto. Nie mogę nagrywać smutów, ale wtedy to mijałbym się z pasją. Czekają nagrody na mnie za godziny roboty, choć nie bywam jak te roboty, bo robię muzę i to moje poloty, wersami się wyja brudzę. Czekają cnoty na spokojny dotek, jedyne co robię, palę papierosy, jedynie ozdobię moje duże ego, zacisnę koronę na włosy.